W kolejnym zadaniu chcemy wyznaczyć sobie różnicę długości krawędzi sześcianów, skoro znamy ich objętości. Czyli żeby wyznaczyć różnicę długości krawędzi, to musimy przede wszystkim długości tych krawędzi wyznaczyć. No i teraz, ponieważ mamy podaną objętość, no to wzór na objętość sześcianu to będzie a do potęgi trzeciej, a do sześcianu. Skoro my wiemy, ile wynosi v, no to podstawmy sobie w miejsce literki v najpierw czterysta trzydzieści dwa równa się a do trzeciej. Możemy też zapisać, że a do trzeciej to jest czterysta trzydzieści dwa. Zatem musimy wyłączyć sobie pierwiastek stopnia trzeciego, żeby pozbyć się tutaj tego, tej potęgi z czterystu trzydziestu dwóch i wówczas będziemy znali a. No to zauważcie, że czterysta trzydzieści dwa to będzie dwieście szesnaście razy dwa. Możemy to sobie rozpisać w ten sposób. Zatem rozbijemy to na dwa pierwiastki trzeciego stopnia. Tutaj mamy razy pierwiastek trzeciego stopnia z dwóch. No i tutaj otrzymamy szóstkę, ponieważ sześć do sześcianu to będzie dwieście szesnaście razy pierwiastek trzeciego stopnia z dwóch. Zatem a to będzie sześć pierwiastków trzeciego stopnia z dwóch. No i mamy pierwszą krawędź, czy krawędź pierwszego sześcianu, tak to powiedzmy. To samo musimy zrobić w tym drugim przypadku. Tu też mamy objętość, czyli tu już od razu zapiszmy, że a do sześcianu równa się sto dwadzieścia osiem. Oczywiście jednostki, zauważcie, że mamy takie same, czyli tu mamy decymetry, tu też nam się pojawią decymetry. No więc, żeby wyznaczyć a, musimy wyłączyć sobie pierwiastek trzeciego stopnia ze stu dwudziestu ośmiu. No i teraz może zróbmy to drugą metodą, żeby także sobie przećwiczyć. Czyli najpierw sto dwadzieścia osiem rozłóżmy na czynniki pierwsze. sto dwadzieścia osiem przez dwa to sześćdziesiąt cztery, na dwa trzydzieści dwa, na dwa to będzie szesnaście, przez dwa to osiem, osiem na dwa to cztery, cztery na dwa to dwa, dwa przez dwa da nam jeden. No i mam pierwiastek trzeciego stopnia. Zaznaczamy to, co nam się powtarza trzy razy. Z tego bierzemy dwójkę, z tego również. dwa razy dwa to cztery, czyli mamy cztery pierwiastki trzeciego stopnia z dwóch. No i chcemy teraz wyznaczyć różnicę, a różnica to będzie wynik odejmowania, czyli od sześciu pierwiastków trzeciego stopnia z dwóch odejmiemy cztery pierwiastki trzeciego stopnia z dwóch. Możemy takie odejmowanie wykonać, bo zauważcie, że tutaj mamy takie same pierwiastki, czyli takie same liczby pod pierwiastkiem, pierwiastki są tego samego stopnia, czyli sześć odjąć cztery to dwa, pierwiastki trzeciego stopnia z dwóch. No i oczywiście tutaj sobie możemy dopisać jednostkę, że to będą decymetry. Tu mamy decymetry, tu również, skoro objętość była podana w obu przypadkach w decymetrach sześciennych, czyli to będzie nasza odpowiedź.